Zadaniem było stworzyć system, który steruje temperaturą. Do tego zadania użyliśmy przycisku, czujnika temperatury i płytki, przez którą wszystko łączyliśmy.
Przy naciśnięciu przycisku zostaje wylosowana pora roku oraz temperatura. Jeśli zostanie wylosowana wiosna, jeśli temperatura jest powyżej 27 stopni, włącza się klimatyzacja i temperatura spada o 1 stopień co sekundę, aż osiągnie wartość 20 stopni. Wtedy klimatyzacja się wyłącza i wyskakuje powiadomienie, że temperatura jest optymalna. Dla różnych pór roku mamy różne wartości w zależności dla klimatyzacji oraz dla ogrzewania. Jak widzimy, wyświetla się temperatura oraz pora roku oraz wiadomość, że klimatyzacja została włączona. Jak widać, klimatyzacja ciągle zmniejszała temperaturę, aż w końcu osiągnęła wartość, która była pożądana i klimatyzacja się wyłączyła. Program w całej okazałości wygląda tak.